Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu dla naszych starszaków, czyli osób dojrzałych, takich jak ja, lub po prostu osób, które miały jakieś nieprzyjemne przeżycia w życiu. Generalnie jest to czytanie dla starszaków singli. Sprawdzimy sobie, co wydarzy się, jeśli chodzi o miłość, kiedy, ale najpierw zobaczymy, co jest w Was takiego, co Was, co może innych do Was przyciągać i również nad czym popracować, moi kochani. Karty były potasowane. Sprawdzimy sobie, co jest w Tobie takiego, co miłość może przyciągnąć. As denarów. Nad czym popracować jeszcze, co można poprawić, co może przeszkadzać w tym, żeby kogoś poznać. Sąd ostateczny. O, duże, duże arkana. Duże arkana to są po prostu taj, tajemnice, które, lekcje, które mm, są do przerobienia. I co ewentualnie się wydarzy i kiedy. Mamy koło fortuny. Bardzo fajnie. Słuchajcie, moi drodzy. Co jest w Was takiego, co może przyciągnąć miłość, a może sobie z tego nie zdajecie sprawy? Po pierwsze, zmysłowość. To jest Wasza niezwykła zaleta. Pomijając wierność, bo wierność to jest Wasza najważniejsza zaleta, ale zacznijmy sobie od zmysłowości. Co to znaczy? Na początku, jeżeli widzicie jakąś osobę, podchodzicie do znajomości z tą osobą jakby z rezerwą. I to jest właśnie powodowane Waszą nieśmiałością. Może nie jest to do wszystkich, ale nie jesteście jakby troszkę, troszkę nieśmiali. Ale jeżeli znajdzie się ktoś na Twojej drodze, drogi byku, na Twojej drodze do szczęścia, do miłości, kto przejmie stery, to Wy jesteście gotowi dać szansę na ten związek, na tą relację, na rozkwit związku. Jak mówiłam, jeszcze w ogóle ta zmysłowość, to jesteście niesamowicie, jeśli chodzi o miłość, poczucie romantyzmu, jesteście zmysłowi, jeśli chodzi o sprawy różne, takie, o których tutaj wiadomo, jesteśmy na YouTubie, niektórych słów nie, nie, nie można wymawiać, bo może być, no nie wiem dlaczego, rzecz zupełnie naturalna, ale jesteście zmysłowymi bardzo osobami. Wierność to druga, najważniejsza zaleta, jaką posiadacie.
Miłość to wierność i tak wy rozumiecie miłość, moi kochani. Tego oczekujecie od osoby, z którą jesteście. Może wam się nie udało w poprzednich związkach, zostaliście zdradzeni, zostaliście zranieni, ale raczej byki, oczywiście są wyjątki, ale byki to są znaki bardzo wierne. Jesteście skłonni poświęcić się związkowi, budować ten związek. Jesteście w stanie i jesteście skłonni budować trwały związek, pełen właśnie miłości i zmysłowości. I to innym ludziom w was się podoba. Kiedy jesteście pewni, że to jest ten jedyny, kiedy spotkacie taką osobę, która przekonacie się, że tak, to jest ta osoba, potra- będziecie, no, potraficie się cieszyć w pełni bliskością z tą osobą. Może na razie nikogo nie macie, może ta osoba do was idzie, a może macie kogoś na oku. I czego wam życzę. Jesteście również praktyczni, jesteście konkretni, twardo stąpacie po ziemi. Te cechy też są bardzo mile widziane. Takie rzeczy jak niedomówienia, jakieś dziwne gierki nie są dla was. Wy i z wami trzeba się komunikować konkretnie, rzeczowo i tego właśnie chcielibyście, może nie wymagacie, ale tego oczekujecie od osoby. Z wami nie ma problemu. Wystarczy, że się bykowi powie yy, prosto i byk rozumie. Mówicie wprost, o co chodzi i tego też właśnie oczekujecie. Jeżeli myślicie o związku, musi on być pewny. Już nie dacie się tak być może, jak to mówić, ani zdradzić, ani nie, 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 nie zabawiacie się osobami. Jeżeli wchodzicie w związek, jeżeli zdecydujecie się to zrobić, to musicie być pewni, że to jest właśnie ta osoba. Jeśli są chęci, wy w pełni się angażujecie w budowanie relacji. Inwestujecie swój czas, inwestujecie swoje uczucia i jesteście naprawdę bardzo dobrym, yy, nie chcę powiedzieć materiałem na męża czy na żonę, ale po prostu wiele osób marzy właśnie o takiej osobie, jaką jesteś ty.
I teraz, kochani, co, co może przeszkadzać Wam w poznaniu drugiej osoby lub wejściu w nowy związek? Trzeba rozliczyć przeszłość. Nie wolno osądzać siebie za to, co się wydarzyło w przeszłości. Na przykład miałeś żonę, coś się nie uderzyło, nie, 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 nie ułożyło. Wróciłeś do domu, zastałeś żonę z kimś innym, zostałeś zraniony i może osądzasz, obwiniasz siebie, że czego, że może za dużo pracowałeś, że może za dużo byłeś zajęty zajmowaniem się mm, dostarczaniem jakby bezpieczeństwa rodzinie. Nie, nie osądzaj siebie, bo każdy człowiek robi to, co chce. I każdy człowiek podejmuje decyzję. I to, że poprzedni związek nie wyszedł, to nie jest tylko lub to nie jest twoja wina. I z tym trzeba się już pożegnać. Co wam przeszkadza i nad czym popracować? Powiedziałabym nad przekonaniem, że jesteś nieszczęśliwy, że nie masz szczęścia, że jesteś słaby lub słaba, że nie dasz rady, że nie dasz rady przezwyciężyć tego, co się stało, bo to nie jest nieprawda, to jest tylko w twojej głowie. Popracuj też nad takim uwierzeniem w to, że to tylko od ciebie zależy to, czy znajdziesz chęci i siłę, żeby zacząć od nowa. Może już jest ktoś koło ciebie taki, kto ma na ciebie oko, że tak powiem. Nie, prze, nie przegap tej okazji. Może jest koło ciebie już osoba, która jest gotowa przejąć inicjatywę i, że tak powiem, wziąć ciebie w swoje obroty, bo jesteś fantastycznym człowiekiem i jesteś marzeniem wielu kobiet i wielu mężczyzn. Bo wierność jest w cenie, moi kochani. Nie obwiniaj również siebie, z tym powalcz, że, że coś się nie udało, bo to właśnie ci nie pomoże. Nawet jeżeli jesteś przekonana lub przekonany, że to ty popełniłeś błąd, to też ci nie pomoże tkwić w tym. Trzeba to już, trzeba się z tym rozliczyć. Trudno, jeżeli popełniłeś jakiś błąd, z powodu którego poprzedni związek się nie udał, trzeba wyciągnąć wnioski, nauczyć się na tym, na tym błędzie lub na tych błędach i zrozumieć, że każdy popełnia błędy, ale błędy są ważne dlatego, Błędy są nam potrzebne, żeby uczyć się na tych błędach. Rozumiecie, o co mi chodzi? Doświadczenia, i te dobre, i te złe, służą nam do wyciągnięcia wniosków. Na przykład jest dzisiaj zimno, a ja ubiorę sobie kurtkę zimową, wychodzę, jestem zmęczona po, po całym dniu, nie miałam gdzie tej kurtki schować, pociłam się, było mi bardzo gorąco i wiem, że następnym razem już tej kurtki nie wezmę. Nie chcę to mówić na przykładach tych, które się w waszym życiu wydarzyły. Albo za dużo pracowałeś, no powiedzmy, i troszeczkę żona czuła się może zaniedbana i jakoś tak się zdarzyło, lub mąż, że po prostu no, rozpadło się małżeństwo lub ten związek z jakiegoś powodu. Jesteście osobami starszymi, macie różne, różne doświadczenia. Wyciągnąć wnioski i więcej po prostu, jeżeli popełniłeś błąd, tego błędu nie zrobisz. I teraz mamy koło fortuny. Co się wydarzy i czy się wydarzy? I oczywiście, że się wydarzy, bo koło fortuny przynosi nowy etap, kochani, w życiu. To jest, to jest bardzo, bardzo szczęśliwa zmiana. Tutaj, jeżeli, koło fortuny to jest, moi drodzy, miłość z przeznaczenia. Tam, to, a co to znaczy? Że ta osoba sama do was przyjdzie. Na przykład pracujesz gdzieś i, i jakaś osoba poprosi, zaprosi cię na przykład na kawę, po prostu. Nie przegap tej okazji. Idź z tą osobą na tą kawę, bo może się okazać, że to jest właśnie ta jedyna. Trzeba pomóc też losowi czasami. Jeżeli zobaczycie kogoś i stwierdzicie, że ta osoba wam się podoba, no to słuchajcie, bez powodu to się nie dzieje. To jest bardzo szczęśliwa zmiana. Robimy sobie to czytanie do końca roku, nie powiedziałam tego na początku. Miejcie oczy i uszy otwarte, bo to też jest koniec złej passy, moi drodzy. Nowe uczucie, nowy romans. Może przelotny, może nie. Ta karta mówi o miłości z przeznaczenia, czyli spotkaniu tej jedynej osoby. Zdaj się na los, na który nie masz wpływu. Już masz wpływ na to, których błędów nie popełniać, ale na los już nie mamy wpływu. Losowi możemy jedynie pomóc.
To i tak się wydarzy, prędzej czy później. Skorzystaj z tego. Jeżeli ktoś cię zaprosi na randkę, po prostu idź. A co ci zależy? Poznawaj nowych ludzi. A ja wam życzę wszystkiego dobrego. Życzę wam, żebyście zapomnieli o przeszłości. Kiedyś w Polsce się mówiło, nie wiem, czy się jeszcze mówi, co złego to nie my, co złego to nie ja, co złego się działo, tego już nie ma. Po prostu. Yy, a jeszcze jedno, kochani, tutaj powiedz też swoim znajomym, że no teraz już właśnie się obudziłam, czy obudziłem, jestem gotowy, żeby kogoś poznać. Rozgłoś to wśród znajomych, a już oni się tym zajmą, moi drodzy. Oni, oni mogą po prostu znaleźć ci kogoś. A jeżeli nie, to ta miłość sama przyjdzie. Dziękuję Wam, kochani. Życzę powodzenia.